Siema, witajcie na moim nowym kanale. Kanał nazywa się MatiKox FunnKox. Większość mnie pewnie zna jako Matkox Official albo po prostu m-official. To jest mój główny kanał. Macie do niego link. Tu będą vlogi, rozrywka, by nie mieszać tego głównego kanału z tym kanałem, bo tam na moim kanale jest głównie geopolityka i niech tak zostanie. Większość osób na to właśnie narzekało, że wrzucam po prostu różne materiały, a to trochę ich denerwuje. Ja się z tym zgodzę rzeczywiście, więc założyłem nowy kanał, ten. Więc po prostu oczekujcie nowe filmy. Właśnie będziemy w trakcie nagrywania kolejnego filmu i chyba właśnie tak to zostanie. A więc subskrybujcie kanał, możecie polecić ten kanał znajomym, kolegom, koleżankom, żeby dotarł do większej ilości osób. Ja się z wami żegnam, więc oczekujcie kolejnych filmów. A więc do zobaczenia już niebawem.